Mój tato miał wizję i marzenie i wiele lat zanim e, świat zobaczył, że energetyka offshore'owa to jest przyszłość, on to widział. Wierzę, że mój tato miał naprawdę <laughs> wspaniałe wyczucie i dlatego mm, nie poprawiam mistrzów, tylko idę e, ich drogą. Ważne jest dla mnie to, żeby um, kobiety wreszcie e, stanęły w swojej mocy, żeby zobaczyły cały swój potencjał i tak naprawdę, żeby zmiana zaczęła się od nich, od ich świadomości, że mogą wnieść do świata i powinny e, tak samo wiele, tak samo wartościowej energii, wiedzy, zaangażowania jak mężczyźni.
Aleksandra Helbin, portal W N P. Moją gościnią dzisiaj jest Dominika Kulczyk, przedsiębiorczyni, e, inwestorka, filantropka o zacięciu społecznym. Która z tych ról najbardziej Pani pasuje?
Najbardziej pasuje mi rola, w której mogę służyć kobiecym energiom, po to, żeby się zrównały z męskimi energiami wreszcie, żebyśmy razem stworzyli genialną harmonię i dużo, dużo, dużo lepszy świat dla naszych dzieciaków. To jest moja misja, <laughs> to jest moja um, energia i, i zawsze z tą intencją każdego ranka zabieram się za wszystkie moje projekty.
Rozkładając na czynniki pierwsze tę Pani rolę, tu musimy porozmawiać o tej energii, ponieważ jako inwestorka jest, kontroluje Pani Polenergię, największą prywatną grupę energetyczną w Polsce, mhm.
Mhm.
która realizuje teraz największy projekt offshore'owy, rusza właśnie budowa pierwszej fazy projektu Bałtyk, na horyzoncie druga faza Bałtyk jeden, największej farmy. Czy ten sektor od początku, sektor energii, tej zielonej, był w Pani kręgu zainteresowania, czy po prostu postanowiła Pani realizować misję swojego ojca, Jana Kulczyka?
Mhm. Mój tato miał wizję i marzenie i wiele lat zanim e, świat zobaczył, że energetyka offshore'owa to jest przyszłość, on to widział. A ponieważ jestem nieodrodną córką mojego taty <laughs> i, i to samo nam to szykało. Zawsze kreowanie pięknego świata i służba temu, co, co najcenniejsze dla człowieka, dla naszego otoczenia, to ja zawsze czułam, że ten projekt, o którym tata mówił, z takimi rozświetlonymi oczami, projekt energii zielonej z morza, to jest piękny projekt. I, i tak, ja wiedziałam też od taty, że wszystko jest energią, więc kiedy odszedł, to już dziesięć lat temu i zostawił nam ten projekt, Ja byłam przekonana, że ja się muszę tym projektem zaopiekować.
Sporo energii Pani włożyła w to, by właśnie przejąć spółkę i kontynuować.
Tak, tak, <laughs> tak, tak. To nie był łatwy czas dla um, zielonej energii w Polsce. Um, brat nie wierzył w, w tę firmę, był gotów się z nią pożegnać. Ja zawalczyłam o nią, bo ja po prostu wiedziałam całą sobą, każdą komórką mego ciała, że bycie zaangażowanym w biznes energetyczny to jest ogromny prezent od losu, bo to jest zajmowanie się tym, co jest, tym, co naprawdę ma znaczenie. To jest zajmowanie się energią, a wszystko jest energią. I pamiętałam taty przekonanie, że to będzie kiedyś bardzo piękny projekt, który będzie służył całemu krajowi, którego bardzo, bardzo rozwinie, a ja wierzę, że mój tato miał naprawdę <laughs> wspaniałe wyczucie i dlatego nie poprawiam mistrzów, tylko idę ich drogą w harmonii jako następne pokolenie, z wdzięcznością, że mogę dostać to, co dostałam, ale stając do tego też, bo myślę, że dzisiejszy dzień jest najpiękniejszym uczczeniem dziesiątej rocznicy śmierci taty. Bo byłby szczęśliwy, wiedząc, że nie wszystko umrę, że to, co rozpoczął dzisiaj, się, się buduje rękoma dziecka.
Się kontynuuje. Czując tą energię, zakładam, że jest to dla Pani inwestycja długoterminowa, Polenergia i sektor O Z E.
Tak, tak. Od wielu lat już się e, angażuję w tą inwestycję. E, czuję się <laughs> trochę matką <laughs> e, tego projektu i rzeczywiście bardzo jestem zaangażowana e, we wszystko, co się dzieje w firmie. Jestem obecna, rozmawiam, e, troszczę się. Mam nadzieję, że zespół to bardzo czuje, że to nie jest dla mnie tylko praca, to nie jest dla mnie na pewno, ale tylko biznes.
W tym miejscu musimy przejść do kolejnej roli.
Mhm.
Filantropka zaangażowana społecznie.
Mhm.
Skupiła Pani, prowadząc Kulczyk Foundation, też rodzinne dzieło, na walce o równość kobiet, o ich miejsce i rolę równą z męską w społeczeństwie.
Mhm.
Ale ja tu sprawdziłam, w Polenergii nie ma kobiety w zarządzie, w Radzie Nadzorczej jest Pani.
Mhm.
Jak ocenia Pani to równouprawnienie i czy z tego punktu widzenia powinniśmy regulować udział kobiet, czy to nie jest dobra ścieżka?
Jak najbardziej ważne jest dla mnie to, żeby um, kobiety wreszcie stanęły w swojej mocy, żeby zobaczyły cały swój potencjał i tak naprawdę, żeby zmiana zaczęła się od nich, od ich świadomości, że mogą wnieść do świata i powinny e, tak samo wiele, tak samo wartościowej energii, wiedzy, zaangażowania jak mężczyźni. Ja się bardzo, bardzo cieszę, że dzisiaj na scenie um, to ja reprezentowałam Polenergię, a moja przyjaciółka Trina z Pol Equinora reprezentowała naszego partnera w joint venture w pełnej równowadze. E, wspólnie tworzymy ten projekt. Tak, Kulczyk Foundation zajmuje się tym od wielu lat, bo wiem, widziałam, jeżdżąc po całym świecie, kiedy kobieta staje u steru, to coś takiego pięknego się dzieje, bo, bo tam oprócz jakiejś mądrości i, i, i takiego profesjonalizmu, mm, Jest też taki magiczny element takiej wielkiej troski. Tam jest, tam jest jakaś energia z serca, nie tylko z głowy. I ona jest potężna i ona w ogóle jest źródłem, więc ja wiem, że kobiety też pięknie po prostu potrafią dbać. Um, I staram się zachęcić dlatego dziewczynki, żeby wierzyły w swój potencjał, żeby szły na studia i były inżynierkami, żeby były w stanie budować takie projekty, bo niestety jeszcze mało nas. Stąd na razie jeszcze Polenergii trochę za mało kobiet, przyznaję, ale bardzo, bardzo intensywnie szukam takich kobiet w swoim świecie.
A w takim razie pytanie, czy należy regulować? Mamy takie inicjatywy jak Women on Boards, które chcą, ustanawiają obowiązkowy limit udziału kobiet w zarządach czy w radach nadzorczych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to jest konieczne? Czy to nie skazuje znowu taka sztywna, sztywne reguły nie skazują kobiet na przymusowe obejmowanie być może nie do końca chcianych ról?
Czytam w pani pytaniu <laughs> taką myśl, z którą ja się zgadzam, że wszystko, co też zbyt usztywnione, zbyt uregulowane, to nie płynie, to nie jest w zgodzie z kobiecą energią, bo to męska energia jest strukturalna z głowy, a kobieca energia jest energią raczej takiej większej swobody, większej spontaniczności, większego bycia w intuicji. Dlatego ja, ja nie umiem powiedzieć, że jestem za generalnie regulowaniem rzeczywistości zbyt, bo tak właśnie może być, że, że kobiety cudownie się spełniają w rolach w firmie, które nie są może tak bardzo eksponowane, które może nie wymagają aż tak bardzo czasochłonnego zaangażowania, bo, bo kobieta powinna też pracować inaczej. Ja mam z kolei takie przekonanie, bo niestety świat dzisiejszej gospodarki, w związku z tym tego, jak funkcjonują firmy, jest bardzo męskim światem, bo nawet rytm tej pracy nie zgadza się z rytmem kobiecego ciała, godziny, to, że nie bierze się pod uwagę cyklów naszych miesięcznych. Ja bym raczej była za tym, żeby wejść w świadomość tego, że my mamy po prostu biologicznie inne uwarunkowania i w związku z tym może nie powinniśmy być na przykład bardzo intensywnie, bardzo eksponowanych miejscach w firmie. Powinniśmy być tą energią, która kreuje właśnie w tych bardzo ważnych momentach, w bardzo ważnych rolach, może troszkę niewidocznych. I nie chciałabym chyba wszystkiego regulować, bo to może też jest taki sygnał, och, tak byś nie zrobiła tego sukcesu, jakbyś nie miała szansy. Nie wiem, czy to jest tak do końca uszanowanie też tego, że kobieta faktycznie coś wnosi i może zabrać sobie swoje miejsce w swojej rzeczywistości. I niekoniecznie musi zawsze mieć e, pewnego rodzaju podane to miejsce, jakoby sama nie umiała go sobie wziąć. Ja uważam, że jesteśmy bardzo sprawcze i sobie świetnie poradzimy i będziemy w tych miejscach, które są dla nas idealne i najlepiej nam służą, a my służymy innym poprzez to, kiedy będziemy świadome swojej totalnej mocy. I wtedy naprawdę nie potrzebujemy niczyjego regulowania, bo to dlaczego ktoś miałby to narzucać komukolwiek? Tak?
Zgadza się.
Bądźmy w tym wszystkim wolne.
To na koniec pytanie. Prowadzi Pani działalność na całym świecie.
Mieszka Pani za granicą, ale serce ma cały czas w Polsce. Jak w Polsce wygląda pozycja, rola kobiet w porównaniu do innych państw Europy Zachodniej, czy też dalej sięgając wzrokiem?
Hmm. Polki są wyjątkowe, na pewno, um, bo mają w sobie bardzo dużo siły, bardzo dużo takiej życiowej mądrości, całe mnóstwo mm, intuicyjności, kobiecości. Jednocześnie myślę sobie, że jednego nam ciągle bardzo często brak, uświadomienia sobie tych wszystkich naszych wspaniałych zalet. Tylko tyle i aż tyle. E, bo my nic więcej nie musimy. My już jesteśmy gotowe do, do, do cudownego życia, do spełnionego życia, do tego, żeby być naprawdę kreatorkami naszej własnej sytuacji. Tylko my w to nie wierzymy zbyt często. Myślę, że to jest to.
Bo musimy uwierzyć w siebie.
I to zmiana musi zacząć od środka. Trzeba stanąć w tej naszej kobiecości z dumą, z radością, wdzięcznością, że właśnie jesteśmy kobietą. I to jest cud. I to jest piękne, i to jest potężne. Chyba nic więcej paradoksalnie. Krok po kroku ja wierzę, że wtedy czyni się zmiana.